Nie zabijamy nigdy zwierząt dla swojej przyjemności.
Nie chcę sobie wyobrażać, ile kosztowałoby zboże, gdyby można było nie, nie, nie ograniczać czy nie regulować <clears throat> populacji e, dzikich zwierząt.
To jest historyczny moment, myślę, że w Polsce, że zapoczątkowało to właśnie tą, tą muzykę myśliwską.
Las jest jak, jak najlepszą e, scenerią i akustyką do tego rodzaju muzyki.
Tam gdzie łąki i wyżyny, gdzie pagórki i doliny, gdzie jelenie, sarny i muflony są, tam jest koło tropem zwane, przez myśliwych uwielbiane, tam jest drugi nasz rodzinny dom.
Jestem tutaj lokalnym myśliwym i chciałbym powiedzieć, że cieszę się, że jestem jednym z pomysłodawców tej dzisiejszej imprezy. Mam nadzieję, że to zapoczątkuje taką ogólnopolską, pierwsza to jest ogólnopolskiej przegląd zespołów muzyki myśliwskiej i leśnej. Mam nadzieję, że pójdzie to dalej i będzie to początek na całą, na skalę całej Polski. No i chciałbym wierzyć w to, że to będzie w przyszłości naprawdę kultywowane i będzie coś, coś większego, tak? Dzisiaj w Ząbkowicach udało nam się zapoczątkować. Mamy nadzieję, że to jest pierwsza, ale następne będą dużo większe, lepsze i odbiją się echem. To jest historyczny moment, myślę, że w Polsce, że zapoczątkowało to właśnie tą, tą muzykę myśliwską, tak? Zawsze były to sygnały, a muzyka była gdzieś daleko, daleko, ponieważ do muzyki samej trzeba inne instrumenty, e, trzeba innych wykonawców, trzeba się przygotowywać, trzeba mieć zespół, więc to jest naprawdę dużo pracy e, i dużo trudu, żeby coś takiego powstało.
Ta impreza ma w ogóle propagować myślistwo w takiej formie, y, która, która jest w dzisiejszym modelu naszego łowiectwa i chcemy zainteresować młodzież, chcemy zainteresować ludzi, żeby po prostu zrozumieli to, co robimy.
Ta muzyka to jest taka forma artystyczna czegoś, co kiedyś było formą komunikacji. Gra na rogach myśliwskich w czasach, w których może i nie wszyscy w to uwierzą, nie było telefonów komórkowych, to było narzędzie do komunikacji. Takimi instrumentami przekazywano wiele różnych informacji na spore odległości. Las jest jak, jak najlepszą scenerią i akustyką do tego rodzaju muzyki. To jest naprawdę coś, czego z dużą przyjemnością można wysłuchać. Oczywiście nie jest to typowy rock and roll, natomiast dla innej estetyki, to jest inna estetyka muzyczna. Wydaje mi się, że to jest pewna propozycja jako alternatywa dla innych popularnych form muzyki.
Jesteśmy zespołem, który od pięciu lat profesjonalnie wykonuje muzykę myśliwską, popularno-rozrywkową. Gramy na instrumentach dętych blaszanych, ale również na rogach myśliwskich, które pięknie komponują się z naturą. Mają brzmienie dużo bardziej miękkie, dzięki czemu ani zwierzyna się nie płoszy, ani nikt. Są pośród nas osoby, które są myśliwymi. Oczywiście mamy kontakt z wieloma leśnikami, identyfikujemy się zarówno z tą pasją, z tym zawodem, jak i z tą muzyką.
Chciałbym jeszcze dodać kilka słów, że ta e, wielka inicjatywa, którą udało nam się tutaj zorganizować pod kątem tych ludzi i zebranych myśliwych kół, to jest, e, to jest inicjatywa po to, żeby pomóc między innymi Ukrainie, a przede wszystkim właśnie, jak widzimy tutaj, dzieciom z domu dziecka z Barda, bo oni wymagają naprawdę wielkiej pomocy i troski i cieszymy się, że możemy im pomóc.
Żeby zostać członkiem koła łowieckiego, najpierw trzeba być myśliwym. Żeby zostać myśliwym, trzeba odbyć co najmniej roczny staż. Z tego stażu są zwolnieni tylko absolwenci kół leśnych albo studiów, studiów leśnych. Po tym rocznym stażu przystępuje się, po zaliczeniu z tego stażu w kole łowieckim, przystępuje się do kursu, zapisuje się na kurs, który jest zorganizowany przez zarządy okręgowe. Ten kurs trwa około dwóch tygodni. Później trzeba zdać egzaminy. Egzaminy są w trzech, z trzech części się składają, czyli z pisemnej jest test, yy, bym powiedział, że teraz bardzo, bardzo trudny i bardzo dobrze, dlatego że mamy do czynienia z bronią i dbamy o bezpieczeństwo. Później jest test yy, ustny, a potem jest yy, praktyczny, czyli ze strzelania. Po tym, jeżeli zaliczymy wszystkie te egzaminy, moż-, wtedy należy się zgłosić do lekarza i zdobyć wszystkie zaświadczenia lekarskie, czyli od ogólnego lekarza, okulisty i psychologa. Nie zabijamy nigdy zwierząt dla swojej przyjemności. Przyjemnością nie jest zabijanie zwierząt, jest to sukces łowiecki, ale przede wszystkim mamy plany łowieckie, które są narzucane u nas do, dla myśliwych są przez nadleśnictwa, uzgadniamy te plany, są plany roczne i możemy pozyskać tylko tyle zwierzyny, ile jest w planie łow-, planie rocznym. Przede wszystkim ma to na celu redukcję populacji, zbyt dużej redukcji na przykład dzika czy jelenia, sarny, po to, żeby zachować równowagę pomiędzy gospodarką rolną a właśnie łowiecką. Moim zdaniem jest to najlepsza forma ochrony przyrody, dlatego że my nie dopuścimy do tego, żeby była zbyt niska populacja lub zbyt wysoka.
Nie chcę sobie wyobrażać, ile kosztowałoby zboże, gdyby można było nie, nie, nie ograniczać czy nie regulować <clears throat> populacji e, dzikich zwierząt, bo <clears throat> jest w terenach wiejskich zwłaszcza to widać, konflikt między liczebnością tej zwierzyny a stanami upraw, czyli tym, co nam daje możliwość wytworzenia pożywienia, no i daje zajęcie dla ludzi, którzy związani są z środowiskiem wiejskim. Siłą rzeczy elementem tego lasu jest zwierzyna. No i dzisiaj w wyregulowanej przyrodzie, czy rozregulowanej przyrodzie chyba się tak nie da do końca pozostawić to samemu sobie, żeby właściwe interakcje i właściwe narzędzia czy instrumenty biocenozy zapanowały. Tej równowagi dynamicznej, o, których, o której myślę właśnie mówiąc biocenoza.
Łowiectwo nie polega tylko na, jak mówiłem już, strzelaniu, ale jest wiele dziedzin, tak jak chociażby kynologia, czyli hodowla psów i szkolenie psów myśliwskich, jest strzelectwo, które wielu z grona myśliwych na przykład są mistrzami olimpijskimi, bo są to dyscypliny olimpijskie. Jest kultura łowiecka nasza, o którą dbamy, a w kulturze łowieckiej między innymi jest też sztuka kulinarna, bo tą dziczyznę jednak trzeba umieć przygotować.